Witajcie kochani! Dziś mam dla Was coś specjalnego. Super przepis na pyszną i aksamitną zupę krem z batatów. To danie smakuje doskonale i idealnie sprawdzi się na każdą okazję. Zadowoli zarówno Was, jak i Waszych gości. Zapraszam do wspólnego gotowania. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Obrane bataty kroimy na mniejsze kawałki. Obraną marchewkę kroimy w plastry. W plastry kroimy również obraną pietruszkę. Seler kroimy na mniejsze części. Cebulę kroimy w piórka. W garnku umieszczamy pokrojone warzywa: bataty, marchew, pietruszkę, seler, cebulę oraz czosnek. Warzywa zalewamy gorącym bulionem i gotujemy do miękkości. Pod koniec gotowania zupę doprawiamy solą i czarnym pieprzem oraz słodką i wędzoną papryką. Wszystko razem łączymy, zdejmujemy z ognia i lekko studzimy. Lekko przestudzoną zupę miksujemy blenderem na aksamitny krem. Następnie do zupy wlewamy śmietanę trzydziestkę i wszystko jeszcze raz blendujemy. Gotową zupę podajemy z kleksem śmietany, grzankami i posiekaną natką pietruszki. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.